Cześć, tym razem w moje ręce trafił skuterek Romet Black City sto dwadzieścia pięć. No więc szukałem troszkę informacji też za granicą na temat tego sprzętu i okazuje się, że ten sam skuter jest sprzedawany również w Grecji, na Ukrainie, na Słowenii, występuje również w Wielkiej Brytanii. Tam wszędzie kryje się to pod nazw- różnymi nazwami, natomiast końcóweczkę ma zawsze trevis sto dwadzieścia pięć. Tak samo zresztą widnieje w dowodzie rejestracyjnym tego pojazdu. Natomiast no, marka handlowa, czy znak handlowy tego motocykla w Polsce to jest Black City sto dwadzieścia pięć. Ten model w tej wersji kolorystycznej, jak również kolorystycznie, kolorystycznej wersji białej, jest produkowany przez firmę Longjia w Chinach. Natomiast no, jest, jest produkowany specjalnie dla Rometa. Pewnie zastanawiacie się, czy to dobrze, czy źle, że ten model jest sprowadzany z Chin. Natomiast no, muszę powiedzieć, że Chińczycy z roku na rok mają coraz lepszą jakość. Daleko im do Japonii i to jest, to jeszcze troszeczkę im czasu zajmie. Natomiast stosunek jakości do ceny jest, jest niewątpliwie całkiem dobry. Ten skuter oglądałem sobie dosyć dokładnie i tak naprawdę spasowanie plastików jest całkiem fajne. Tak samo jak, jak dynamika tego pojazdu przy tych dziewięciu koniach i przy wadze sto trzy kilogramy jest całkiem fajnym wynikiem. Ja ten skuterek mam już kilka dni, jeszcze z dwa dni będę go miał. Ciężko będzie mi się rozstać, bo tak jak zawsze byłem zagorzałym zwolennikiem motocykli z manualną skrzynią biegów, tak po tych trzystu kilometrach, które zrobiłem tym sprzętem, no muszę <laughs> powiedzieć, że przyzwyczaiłem się do automatu, ciężko będzie wrócić.
Kilka słów o silniku. Ten silnik, który tutaj jest, to jest silnik o oznaczeniu chińskim sto pięćdziesiąt dwa Q M I, co oznacza tyle, że jest jednocylindrowy, pięćdziesiąt dwa milimetry średnicy tłoka, chłodzony powietrzem, ale, ale powietrzem wymuszonym jak gdyby przez wentylator i o pojemności sto dwadzieścia pięć. To też w numerze silnika zawiera się jakby adnotacja o pojemności danego, danego pojazdu. Takie mają, takie mają normy. Ten silnik generuje dziewięć koni mechanicznych. No ja tym sprzętem jechałem maksymalnie dziewięćdziesiąt na godzinę licznikowe. Producent podaje, że on jedzie osiemdziesiąt sześć. Ja myślę, że jak się go dobrze dotrze, ewentualnie troszkę podrasuje, to, to koło stówki powinien pojechać, natomiast no, w mieście nie jest to potrzebne. Ten sprzęt nadaje się wybitnie na miasto. Miałem tę przyjemność lub nieprzyjemność jechać czterdzieści kilometrów tym, tym motocyklem również poza miastem, poza ruchem miejskim i no, zanudziłem się na śmierć, można by tak powiedzieć, chociaż jeszcze żyję, tak. No, bo tak, nie, nie można go cisnąć wtedy za bardzo, no bo jak on ma maksymalną prędkość dziewięćdziesiąt, no poza miastem jedzie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć się jeździ, no szkoda go zarzynać. Natomiast jednostka jest tak ustawiona, że w mieście bardzo fajnie szybko przyspiesza. Jak się dojedzie do świateł na czerwonym, pojawia się zielone, odkręca się manetkę i samochody się odstawia. No. Chyba że ktoś się chce wybitnie ścigać, no to wtedy będzie szedł jeden do jednego. Jak z awaryjnością tego silnika, no trudno mi powiedzieć. Ja nim zrobiłem trzysta kilometrów, no jest to niby niewiele, chociaż e, parę testów udało się przeprowadzić. Jeszcze pewnie z pięćdziesiąt kilometrów nim zrobię, to może coś jeszcze w komentarzu dopiszę. Natomiast, e, natomiast motocykl przy pięciu stopniach rano palił na dotyk, e, także no nie miałem z nim, z nim żadnych problemów. Zresztą, no tak jak mówię, sprzęt jest nowy, chociaż to jest silnik również w innej nomenklaturze nazywany G Y sześć, który jest kopiowany ze skuterów Hondy z lat osiemdziesiątych. Praktycznie jeden do jednego, nie wiem, czy tu Chińczycy wprowadzili jakieś modyfikacje, czy nie. Być może tak, być może nie, trudno mi teraz jest, jest wyrokować. Natomiast no, użytkownicy tych silników montowanych w innych modelach Rometa, czyli w Retro siedem na przykład, raczej sobie ten silniczek chwalą. Tutaj niektórzy mówią, że co pięć tysięcy trzeba wymieniać pasek napędowy, inni twierdzą, że jest to dwadzieścia tysięcy. Co wyróżnia ten sprzęt na tle innych skuterów? No, ja myślę, że, że przede wszystkim te koła. Z tyłu jest czternastocalowe kółeczko, z przodu szesnastka. Ta czternastka z tyłu dba o to, żeby miał odpowiednie przyspieszenie. Naprawdę w mieście, uwierzcie mi, jeździ się tym bardzo fajnie. Przednie koło szesnastocalowe znowu z drugiej strony, tak, wybiera bardzo fajnie dziury.
W mieście, no wiadomo, takich normalnych dziurek na asfalcie jeździ się w miarę dobrze, no chociaż na żadnych dziurach nie jeździ się dobrze. Natomiast no, na kostce, zresztą zobaczcie sami na, na filmiku, który dla Was nagrałem, no ta kostka brukowa na rynku to niestety nie był dobry pomysł, bo no, troszkę nas wytrzęsło. Znaczy mnie i motocykl, tak? Natomiast no, trudno się spodziewać, żeby było inaczej. Większość motocykli, jeżeli wjedziemy nimi na kostkę, będzie się tak zachowywać. Co jest tutaj fajne jeszcze, że producent zadbał o to, żeby z przodu był, był hamulec tarczowy i z tyłu również. Z przodu mamy większą tarczę z dwutłoczkowym zaciskiem, z tyłu jest, zdaje się, jednotłoczkowy zacisk, mniejsza tarcza, ale to w zupełności wystarczy. Ba, nawet bardzo fajnie jest, bo przy tej wadze sto trzy kilogramy tego, tego sprzętu bardzo szybko daje się go zatrzymać w sytuacjach awaryjnych. To, że z przodu jest miękkie zawieszenie, nie przeszkadza praktycznie w tym hamowaniu, to już jest bardzo krótkie. Jeżeli mamy motocykl o, o normalnych, pełnowymiarowych e, widełkach, e, dużych amortyzatorach, miękki amortyzator e, no, przeszkadza jakby w hamowaniu. Zwiększa się komfort e, jazdy, zmniejsza się komfort hamowania. Natomiast tutaj jest, jest to jakby optymalnie połączone. Stylistycznie, stylistycznie ten, ten skuter bardzo przypomina jakby szkołę włoską. To nowoczesną szkołę włoską, bo wiadomo, że do Vespy mu kawałek. Vespa raczej jest traktowana jako klasyk i w tych, w tych kryteriach się rozwija, natomiast wszystkie inne włoskie sprzęty wyglądają bardzo podobnie. Ja myślę, że warto tu jeszcze zaglądnąć pod, pod kanapę. Kanapa otwiera się tutaj z boku kluczykiem. Bardzo łatwo się otwiera. Natomiast już muszę Wam powiedzieć, że na pewno nie zmieścimy tutaj kasku. Jet może wejdzie, natomiast żaden inny tutaj się nie zmieści. Po otwarciu tej klapy pojawia nam się bak. Tutaj się mieści sześć i pół litra. Nie jest to za dużo, chociaż no, w warunkach miejskich, jak mówiłem, ten, ten, ten skuter jest przeznaczony na, raczej na miasto, więc jest to w zupełności wystarczająco. Natomiast jak miał jechać w trasę i miałoby mi paliwa starczyć na dwieście kilometrów, no to troszeczkę, troszeczkę czułbym się łyso. E, tutaj mamy ten schowek, o którym już wspominałem, do którego kask nie wejdzie niestety. E, no mały jet bez, bez chronionej szczęki, tak, natomiast no, może jakiś dziecięcy, nie wiem. Natomiast mój pełnowymiarowy kask, nawet z podnoszoną szczęką, nie się tutaj się zmieścić. E, w komplecie dostajemy jakiś komplet kluczy. Co tutaj mamy, zaraz możemy sobie sprawdzić. Szczerze mówiąc, wyciągałem stąd tylko imbuls, bo musiałem sobie lusterka inaczej ustawić. Mamy klucz dwanaście dziesięć standardowo, klucz do świec.
Śrubokręt krzyżakowy płaski i imbus do właśnie regulacji e, tych lusterek. Chociaż ten imbus widzę, że się przyda i do innych rzeczy, tu plastiki też są częściowo przekręcane e, właśnie imbusami. Patrząc dalej, zamkniemy tutaj sobie, patrzymy teraz na deskę rozdzielczą. Na desce rozdzielczej, e, co tutaj mamy? E, przede wszystkim mamy tutaj e, wskaźnik poziomu paliwa, bardzo fajna rzecz. Nie musimy się martwić, że gdzieś w trakcie jakiegoś przyspieszania braknie nam paliwa w gaźniku, będziemy musieli rezerwę odkręcać, kranik. E, prędkościomierz, on pokazuje do stu dwudziestu, na ile on pokazuje prawdę w stosunku do tego, co zmierzy policja lub nie wiem, jakieś certyfikowane urządzenie, no trudno mi powiedzieć. E, jeszcze jest tutaj poziom ładowania akumulatora, to taki w sumie bajer, e, no, albo jest potrzebny, albo nie, no jeżeli nam się skończy ładowanie akumulatora, to i tak daleko nie pojedziemy, więc no, dość specyficzny wybór wskaźników. No, wskaźniki tutaj moim zdaniem no, jakoś do tego stylu tego skutera no, nie pasują, no ale jak już wspominałem wcześniej, ten motocykl, ten skuter w ten sposób jest sprzedawany w wielu krajach na świecie i dokładnie ma takie same liczniki, ewentualnie w innym kolorze. E, co tu mamy po lewej stronie? Z lewej strony mamy przełącznik świateł krótkie, długie. E, tu mamy migacze, czy przełącznik kierunkowskazów tak zwany. E, sygnał. Na prawej stronie mamy, e, tak, mamy, to jest fajny przycisk, bo możemy sobie włączyć światła awaryjne. Jak widzę, tylko z włączonym kluczykiem w stacyjce, no ale jakby nie było, są fajne. Tutaj mamy bez świateł, światła postojowe i normalne i rozrusznik. Odpalając skuter, to chyba wiecie, należy zawsze trzymać hamulec, inaczej tego skutera nie odpalimy. E, także nie dziwi się, że po naciśnięciu tutaj rozrusznika on, on nie chce, nie chce się uruchomić. Tutaj jeszcze mamy taki fajny haczyk. Już go testowałem, szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest na przyczepienie kasku. Raczej chyba na zakupy ktoś to pomyślał i rzeczywiście, no jakie zakupy lekkie, można to powiedzieć, że to jest plastikowe, więc jakichś strasznych ciężar-, ciężarów bym tutaj nie, nie wieszał na tym. Pytaliście jeszcze o drgania w tym sprzęcie. Czy tak jak w innych chińskich sprzętach przenoszą się one na, na kierownicę i są uciążliwe dla pasa-, dla kierującego czy pasażera. Natomiast no, w tym sprzęcie, no jakie drgania, o co w ogóle wy pytacie? Powiem tak, no tutaj e, przede wszystkim w tym silniku tłok jest e, ustawiony poziomo, to też no, ma wpływ powiedzmy chyba na poziom drgań. Dodatkowo silnik jest jak gdyby częścią wahacza, elementem wahacza. E, umocowany jest do ramy na gumach, e, to też jest, jest e, drugie ogniwo, które te drgania wytłumia. Trzecim jest to, że ten silnik wisi na kole i na amortyzatorze, więc tak naprawdę tych drgań tutaj nie, y, nie odczuwamy tak bardzo. E, siedzenie jest szerokie, z miękkiej gąbki, więc tutaj też te drgania się gdzieś gubią. No, całkiem fajnie się tym jeździ.
Ja jeszcze myślę, że część z Was zastanawia się, jak ja na tym będę wyglądał. Ja mam metr osiemdziesiąt dwa, metr osiemdziesiąt trzy, zależy, który lekarz mnie tam mierzył. Natomiast no, spróbuję się do niego przymierzyć, żebyście mieli jakiś pogląd, jak taki człowiek nie za mały, nie za duży na nim wygląda. No, na pewno trzeba się przyzwyczaić, bo moje stopy w butach motocyklowych tutaj się mieszczą na styk i jeździ się mi niewygodnie. Natomiast jadąc troszeczkę w lekkim rozkroku, wystawiając nóżki, jest całkiem, całkiem wygodnie. Postawimy go sobie z powrotem. No tak, tutaj jeszcze w stopce jest wyłącznik e, silnika, czy zapłonu. E, w momencie jak stopka jest rozłożona, silnika nie da się uruchomić. Jak ją rozłożymy tak samo na parkingu, to nam silnik gaśnie. Natomiast wiem, że w innych sprzętach, niekoniecznie w skuterach, te, te przełączniki bywają wadliwe i później człowiek się zastanawia godzinami, dlaczego ten pojazd nie ma iskry, czemu się zapali, się okazuje, że po prostu gdzieś tam jakieś zwarcie na tym wyłączniku się pojawiło i nie wiem, czy warto się tego przyzwyczajać. Ja w moich motocyklach chińskich od razu to demontowałem na samym wstępie i nauczyłem się po prostu pamiętać o stopce, no ale niemniej jednak, jeśli się o tym wie, to można tak sobie pojeździć. Jak się coś takiego stanie, że, samo, że motocykl nie chce odpalić, to wtedy sobie tą stopkę możemy, czy ten czujnik w tej stopce odłączyć. E, małe podsumowanie. Nie wiem, trudno mi się określić, natomiast ja jeżdżąc tym skuterem biłem się z myślami, czy aby sobie nie kupić jakiegoś skuterka sto dwadzieścia pięć jako drugi, bo frajda jest niesamowita. No i jak na razie doszłem do wniosku, że chyba jeszcze jednak do tego nie dojrzałem, żeby kupić sobie skuter. Może, może kiedy indziej, jednak wolę sobie ten bieg zredukować i troszeczkę się tymi biegami pobawić. Czy warto dać za ten sprzęt sześć tysięcy złotych, czy niecałe sześć tysięcy? No ja myślę, że warto, bo no chyba że ktoś ma rzeczywiście skuter używany, markowy, jakiś japoński czy, czy włoski choćby w, z dobrych rąk. To co w tej chwili się pojawia no, u nas na rynku z, z używek, no, nie, no czasami woła o pomstę do nieba, no niestety. Jak ktoś ma rzeczywiście sprawdzony sprzęt, to tak, jeśli nie, to myślę, że rozważając zakup nowego sprzętu czy używanego, myślę, że warto się wpakować w nowy. Jest on na gwarancji, może na początku troszeczkę jakiś mały usterek wyskoczyć, jak to zwykle bywa przy nowych sprzętach, ale to serwisy Rometa zwykle sobie z tym bardzo dobrze radzą. Jeżeli mamy znajomy, jeśli mamy dobry serwis, bo niektóre, niektóre serwisy są słabe, ale, ale ogólnie Romet ma większość chyba dobrych serwisów. Ja myślę, że to tyle o tym motocyklu mogę powiedzieć po tych trzystu kilometrach i kilkudniowej jeździe. Zapraszam do śledzenia naszej strony internetowej motocykle sto dwadzieścia pięć kropka com kropka p l. Ja myślę, że następne odcinki również będą ciekawe. Do zobaczenia w trasie. Cześć!
Dobra, jesteśmy na kostce. O, trzęsie. Troszkę, no trudno, żeby na kostce nie trzęsło, nie? Ale dobra, kamerę mam na ręku, to może tak nie będzie bardzo widoku wam trzęsło, ale nie trzęsie dość. Dobra, migacz. Zjeżdżamy z tej kostki, bo to... O!